Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Shakes and Fidget. E, dzisiaj e, mam do was e, parę informacji do przekazania, e, ponieważ no kurde, tak średnio ostatnio e, jest możliwy kontakt z montażystą e, i z tej racji no nie wiadomo, czy nie wrócimy niestety do tych e, starszych form e, nagrywania, czy montowania e, odcinków na YouTube'a e, i czy niestety nie będziemy musieli do tego wrócić. E, mam nadzieję, że chociaż e, z miniaturkami uda nam się e, dogadać, żeby po prostu były takie, jakie e, były kiedyś. E, no i e, no i co? E, no i chcę po prostu, żeby te miniatury były takie, jakie kiedyś chociaż. E, no a resztę po prostu mm, postaram się zrobić e, sam. E, ciężko będzie natomiast z e, tymi nowymi seriami właśnie, o których mówiłem, e, typu The Forest i tak dalej, e, więc najwyżej je sobie no, będziemy musieli e, szybciej zakończyć, e, w najgorszym wypadku, no jak nie, e, no to jakoś to tam postaram się e, zrobić. E, także e, no mam nadzieję, że jakoś to będzie, że jakoś się z tym montażystą e, dogadam, no. E, no mówię, no utrudniony jest kontakt w ostatnich dniach, e, także montażysta, jak to widzisz, to e, proszę ja cię, zacznij e, siedzieć na tym Discordzie częściej, żeby móc się e, z tobą kontaktować. E, no ale ogólnie, no to mówię, no mam nadzieję, że po prostu u nas zostanie, że nam e, pomoże, bo już od paru odcinków o tym mówię, e, od paru odcinków, no mam o tym, e, z tym problem i dlatego te odcinki przestały się w zasadzie e, pojawiać u mnie na kanale regularnie, mimo że ja je e, nagrywam regularnie dzień po dniu. Także no, e, po prostu mówię, no zobaczymy, jak to dalej będzie. E, postaram się, żeby to było e, wiadomo jakoś lepiej. E, no a my już sobie tutaj lecimy w tym czasie e, z Shakesem dalej. E, misje mamy zrobione. E, trochę zakręciłem przy was teraz e, kościami, kośćmi, kośćmi, chyba tak się to odmienia. E, u hazardzisty, więc zagrałem sobie z nimi, e, z nim w kości. E, no i resztę po prostu sobie cyknę poza odcinkiem, w sensie postaram się poza odcinkiem.
e, dalej e, po prostu kręcić tymi kośćmi, tyle że za darmo, logując się w miarę możliwości co godzinę, e, żeby po prostu nie marnować e, tyle klepsydr, bo mimo że na tym koncie mamy ich e, no bardzo dużo, to e, zawsze może ich być więcej, no i nie widzę sensu, żeby je e, bez sensu, bez powodu e, marnować. Także no po prostu e, my sobie będziemy się logować poza odcinkiem co godzinę. No a z wami zakręciłem tylko te parę razy. No i jak mi się oczywiście nie uda zakręcić wystarczającej ilości razy, no to wtedy po prostu, w sensie za darmo, no to wtedy po prostu sobie jak najbardziej piszę, że mobi jest ten, ale dobra. No to wtedy po prostu, jeżeli nam się nie uda za darmo do końca na tym koncie, no to sobie będziemy oczywiście kręcić za klepsydry, no ale jak największą ilość razy postaramy się po prostu zakręcić za darmo, bo czemu by nie. Także my tutaj już sobie odbieramy nagrodę, kręcimy kołem i lecimy dalej z lochami, a później z następnym kontem. Także tutaj sobie tylko wyjmiemy płotki, bo jest ich bardzo dużo, mamy sto klepsydry, o których była przed chwilą mowa, do wyjęcia, także myślę, że jak najbardziej jest to w porządku. Tu sobie ulepszymy trochę naszą postać, może uda nam się do czterech milionów czterystu dojść i udało. Także lecimy z portalem, no niestety nic z tego, bardzo słabo tego przeciwnika obiliśmy. Lecimy sobie dalej z y, tornadem teraz, ale zanim to zrobimy, to musimy znaleźć tutaj najsłabszy klejnot u Kunegundzi i wydaje się, że jest to dziewięćdziesiątka trójka, trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Także damy to Kunegundzi. Ten kryształ nie będzie nigdzie potrzebny, więc go sobie sprzedamy, to także sprzedamy, to sobie rozmontujemy i to sobie sprzedamy. Resztę sobie sprawdzę później, tylko jeszcze te płotki posprzedaję i dobra. I w sumie mogę jeszcze ten przedmiot tutaj, te buciki sobie porównać, bo u nas by były na plus, gdybym miał slota i fajną runkę. E, dobra, ja sobie tutaj zostawię, żeby pamiętać, żeby jutro je, e, albo dobra, na pierwszym slocie, żeby pamiętać, że jutro je e, trzeba dać do kibelka, więc jutro je sobie damy e, do kibelka, no i zobaczymy, jak to e, będzie dalej. My tu sobie lecimy z tornadem, stara dusza, czy nam ta stara dusza siądzie, czy nie, to się zobaczy. Bardzo możliwe w ogóle, że dzisiaj uda nam się zdobyć e, trzysta sześćdziesiąty siódmy poziom na tym koncie, więc by było e, bardzo fajnie, bo już nam naprawdę e, mało brakuje, także ja e, logując się co, logując się tam co w miarę możliwości e, i no i po prostu mm, klikając tą arenę e, i co godzinę w miarę możliwości klikając te lochy i, i stanie, tam wcześniej te pupile, e, no to bardzo możliwe, że uda mi się e, zrobić e, tutaj e, tutaj co? No tutaj właśnie ten level. Właśnie uda mi się e, zdobyć ten level. No na razie niestety e, przy was mi się to nie udało, ale zobaczymy, jak będzie poza odcinkiem. Może poza odcinkiem mi się to uda zrobić, dzięki temu już e, na następnym odcinku e, będzie po prostu wyższy e, level pokazany na e, tamtej postaci. E, my to już sobie polecimy z e, naszą postacią free to play, e, naszym kontem free to play głównym. E, się, nasze ogólnie główne konto to jest tylko to konto pay to win, żeby nie było. E, to pierwsze, ale to konto to jest e, e, pierwsze konto free to play, jak chodzi o e, znaczy to jest ogólnie pierwsze konto takie najważniejsze, jak chodzi o konta e, free to play, e, bo ich też mamy już kilka. Dobra, tu sobie ulepszymy troszeczkę e, i lecimy sobie z misjami dalej. Dostaliśmy jakiś fajny, epicki przedmiot, także myślę, że jak najbardziej się zawsze może e, przydać i lecimy sobie dalej. Tak jak już wam ostatnio wspominałem i to niejednokrotnie, na razie nie klikamy tych misji e, za e, grzybki, w sensie no e, nie wypijamy tych trzech pasków awanturniczości, nie wypijamy tych dziesięciu grzybów, e, a to tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu e, zbieramy sobie tymczasowo na e, na co? Na co, bo się zamyśliłem?
I'm gonna live inside the upside
Na wierzchowca. Przepraszam, musiałem się e, kurde zastanowić. E, Zbieramy na wierzchowca, także my już tutaj sobie e, lecimy dalej. E, No i e, resztę sobie też zrobię. Myślę, że jak chodzi o to kręcenie kośćmi, to e, poza odcinkiem postaram się to zrobić e, za darmo. My tutaj sobie na razie polecimy dalej, jak to wygląda. Wygląda to następująco, że nikt tego nie potrzebuje, więc myślę, że ten słabszy kryształ e, damy do kibelka. Tutaj sobie ustawimy wartę i lecimy sobie e, dalej. Najpierw zaczniemy sobie od areny, którą no niestety przegraliśmy, zapomniałem też przedtem ulepszyć e, naszej postaci, ale już to e, poprawiam, już to naprawiam i lecimy sobie z zarządcą jeszcze. Sobie może sprzedamy te runy, bo w sumie ich mamy e, dużo dosyć. Tu sobie wykupimy tam jakieś te płotki, e, sprzedamy te niepotrzebne. E, tutaj dostaliśmy jakiś kryształ, zaraz go porównamy. trzy, który jest najmniejszy, który jest najmniejszy, czterysta dwadzieścia pięć jest póki co e, najmniejszy, jak chodzi o te zwykłe, czterysta dwadzieścia dwa jest najmniejszy, więc możemy to sobie e, podmienić i dzięki temu możemy sobie lecieć z e, naszymi pupilami, a następnie e, areną, znaczy nie areną, tylko lochami e, i tak dalej, tak dalej. E, także dobra, uważam, że w sumie, a nie, dobra, to jednak sobie zostawimy. Jednak sobie zostawimy. Lecimy sobie z, z resztą pupili, jak chodzi o ulepszenie. Tu sobie jeszcze ulepszymy, chyba pójdziemy w tego pupila bardziej, bo raczej nie damy rady dwóch, albo dobra, jeszcze dzisiaj ostatni dzień e, na karmie dwóch, zobaczymy jak nam później będą sypać owocki, czy nam w ogóle będą sypać e, te owocki, czy też nie. E, Tutaj też właśnie tych dwóch porobimy. Tutaj porobimy sobie tego jednego bez problemu. E, Jo, tego jednego będziemy sobie cykać. I mamy do zdobycia e, owocki na żywioł wody dzisiaj. Także czy uda nam się te owocki zdobyć? Wygląda na to, że tak, przynajmniej jednego, więc jeden mamy już na dzisiaj zagwarantowany, jak chodzi o tą postać, a jak chodzi o resztę, to się e, zobaczy. Także dobra, ja tutaj już e, zaatakuję jeszcze wieżę, bo dalej z nią walczymy, jak chodzi o tą postać. Czy uda nam się tego przeciwnika pokonać na tej wieży? No niestety dalej nie. Może gdybyśmy się chociaż raz odrodzili, to wtedy, no ale póki co nic z tego. Ulepszymy tutaj sobie troszeczkę naszą broń. Tutaj tam jakieś nasze przedmioty, żeby wszędzie było w miarę możliwości po jedenastce. Tu dostaliśmy Tym, a właśnie zapomniałem ci odpisać e, z tym, co ja chciałem powiedzieć. No i wybiłem się z kontekstu, <laughs> mam nadzieję, że mi wybaczycie. Mm, to jak? E, grasz... Dobra, bo to mnie najwięcej, mniej więcej naprowadzi, kiedy on ten level sobie podbije, bo no chce do nas przyjść, tym bardziej, że tutaj, o, widzę, że ta gildia się rozpada, więc zaraz damy naszym ludziom tutaj e, znać. Bardziej, że ta jego e, się rozpada. Także no chce do nas dołączyć, ale zamyka, zamykałby u nas tabelę, więc jeżeli by było lepiej, tak dalej ma raczej, więc jeżeli, z tego co pamiętam przynajmniej, więc jeżeli by po prostu podbił ten level, bo na przykład gra Eco albo free to play, to jeżeli by go podbił na dniach, to myślę, że yy, na spokojnie bym go mógł zaprosić. Mm, dobra, teraz pi- piszemy sobie do całej naszej gildii, że strefa strefa pięćdziesiąt jeden chyba, więc yy, strefa pięćdziesiąt jeden upada, pisać do ich ludzi. To niby ta gildia jest gorsza od nas yy, i to o wiele, ale mimo wszystko paru fajnych tutaj członków ma yy, do podgarnięcia, na przykład tutaj właściciela, jeżeli już zbierzemy mu wszystkich ludzi, albo przynajmniej większość, to raczej też odpuści sobie tą gildię, no i by do nas dołączył, ale nie oficerów tutaj też oczywiście z wyjątkiem tego, bo tutaj on by zamykał strasznie, no ale tak, to myślę, że Mike jakbyśmy mogli wziąć do siebie, Faciora, Eluzio, Revioro i tak dalej, i tak dalej. Wszystkich tutaj członków do, myślę, że Bagbecka. Bagbeck by był ostatnim członkiem, którego byśmy mogli wziąć. Nilkiera to e, byśmy już sobie odpuścili, bo ma level. <clears throat> No ale myślę, że i tak e, w porządku, także no mówię, no byśmy tam e, paru członków sobie z przyjemnością i z miłą chęcią e, przygarnęli. E, no a my już sobie lecimy dalej. Info zostało tutaj dane naszej gildii, więc sobie polecimy dalej i mamy, no niestety, lipę. Mamy lipę, jak o to chodzi, więc lecimy sobie yy, znowu dalej. Następne konto, tutaj sobie była jakaś walka gildii, więc yy, sobie wszystko odbierzemy i tak dalej, i tak yy, dalej. Yy, mamy w ogóle już właśnie e, ten stojak, ale dalej e, nic on nam nie daje, bo nie mamy e, żadnych wbrew pozorom fajnych przedmiotów e, dla niego. E, także no możliwe, że e, później nam się przyda i później mu oczywiście damy fajne przedmioty, ale na razie tego, na razie byśmy to mu mogli w sumie dać, a jednak nawet nie, bo pokazuje, że nie da prowizja, chociaż nie wiem dlaczego, bo... A nie, stojak, przepraszam was bardzo, stojak chyba nie bierze e, każdej profesji, stojak bierze e, tylko tą samą profesję, co ma wasza e, postać, także dobra, przedmiot jest jak najbardziej do rozmontowania, e, resztę się później zobaczy, no może bym to jeszcze sobie zobaczył, jak wygląda, e, na pewno by nasz tutaj barbarzyńca e, ten przedmiot potrzebował, no a resztę sobie e, zostawimy, także no na razie jeszcze z tego stojaka nie skorzystamy za bardzo, ale e, już w następnych odcinkach myślę, że e, jak najbardziej, także na dniach będziemy sobie z tego e, korzystać. Dobra, a my już przechodzimy sobie e, dalej bez zbędnego e, gadania. No za bardzo się rozpędziłem i pominąłem, to, pominąłem e, tą misję niechcący, mimo że tutaj e, te misje powinny no iść po prostu e, normalnie, bez pomijania, powinny się zakończyć wtedy, kiedy się e, misja zakończy, kiedy będzie na to e, czas. No ale dobra, tu sobie e, sprzedamy w ogóle te runki, bo widzę, że już się e, w miarę dużo ich e, nazbierało. Tu sobie sprawdzimy, jak to wygląda. No, to sobie można e, tutaj nakarmić tego pupilka, resztę sobie jeszcze zostawimy niestety, ale czy może nam Krox pokona tego e, rybołapa wreszcie, to by było już e, naprawdę fajne i to by była już naprawdę dobra wiadomość, jeżeli by nam e, się udało tego rybołapa pokonać w sensie naszemu Kroxowi, ale tak się niestety nie stało, także lecimy sobie dalej. E, Resztę zrobię oczywiście poza odcinkiem, tylko polecimy z tornadem. Ładnie, jedno dopnęło za darmo. E, To resztę zrobimy tutaj sobie, myślę, że wieżę ładnie i ładnie. Mamy wszystko już odblokowane, te misje i tak dalej. E, Zrobimy sobie poza odcinkiem, a tu sobie tylko dam kryształ dla naszego maga. I, i to, i to by już było chyba e, na tyle, jak chodzi o to konto. Przynajmniej jak chodzi o to konto na odcinku. Także przechodzimy sobie do podziemi e, i do następnego konta.
No, bo jeszcze oczywiście jest takie coś jak yy, podziemia. Dobra, piętnaście tysięcy, no cztery razy uda nam się zaatakować, potem będziemy musieli zmienić przeciwnika na przeciwnika z wyższym levelem, a sobie nawet tego przeciwnika zaatakujemy, bo to jest wojownik, także na spokojnie został on zaatakowany. Tutaj sobie przygotomat weźmiemy. Tu sobie niech się w sumie nasze gremliny robią, skoro nie ma nic lepszego do roboty. Tu sobie wszystko zaatakujemy. I co? I chyba to będzie
Find the right words, and there's no
I chyba to będzie na tyle, jak chodzi o to konto, przynajmniej przy was. Także już sobie przechodzimy na następne, tylko jeszcze wtedy zapomniałem o kościach i teraz już to naprawiłem. No kurde, odpalają te wyprawy, tą jedną wyprawę cały czas odpalają i odpalają, a nam to nie idzie, więc nie wiem, po co to w zasadzie robią. No ale dobra, mówi się yy, trudno, z tym to się zastanowię, bo nie no, to jest za bardzo nas na minus, no ale u niego jest to w miarę na plus, tylko że nie ma slotu i w ogóle. Więc nie wiem, więc chyba jednak będzie na minus. Yy, tutaj to jest na minus, tutaj to jest na minus, tutaj to jest na plus, ale znaczy nie na minus, bo nie ma slotu, slota, slotu i tu jest na lekki plus by było, ale że nie ma slota, to sobie to podmienimy chwilowo, a później to z powrotem wręczymy naszej Kunegundzie, yy, ponieważ yy, na razie nie mamy kryształu, więc będzie to na plus, a później jak się takowy kryształ znajdzie, to to podmienimy. Yy, dobra, lecimy sobie dalej z misjami. Yy, pięknie zrobione. No i jednak będzie trzeba coś dzisiaj jeszcze rozmontować przed startem misji. Yy, zero sześć wytrzymałość, no to by było na plus, ale ma, nie ma slotu, więc yy, znowu ta sama sytuacja. Dobra, bym to rozmontował, ale jednak zrobię taką samą sytuację póki co. E, tu nie ma slotu, więc znowu na minus. Tu nie mogę włożyć, tutaj też, tutaj też. E, no kurde, ale znowu ta sama sytuacja. Ja bym potrzebował jakiejś właśnie sytuacji, gdzie albo będzie na plus, albo będzie na minus, tak jak teraz. Kunegundzia jest najważniejszy, także dajemy to Kunegundzi i rozmontowujemy ten przedmiot. Lecimy sobie dalej z wyprawami. Wybierzmy sobie golda i lecimy dalej. My sobie ostatnio bodajże kupowaliśmy już ten pakiet, o ile dobrze pamiętam, podziemi. Także no dzisiaj nie będzie on e, nie będzie on możliwy do zakupu. Nie wiem, czy pojawił nam się e, już jakiś inny pakiet do e, zakupu, czy też e, nie, ale wiem, że na pewno tak, pojawił za dwieście złotych, ale wiem, że na pewno jakieś grzybki, chciałem powiedzieć, musimy doładować. E, no ale na razie tego pakietu e, za dwieście złotych nie będziemy kupować, e, bo nas na to nadzwyczajnie w świecie po prostu e, nie stać. A jeszcze musimy się na chwilę obecną, bo musiał trzysta złotych wydać, bo jeszcze musimy sto złotych wydać na E U dwanaście, żeby mieć po prostu na piwka i nakręcenie kołem fortuny, bo już nam się zaraz to kończy. Także no po prostu kupimy to sobie innym razem, bo na razie sobie oszczędzam i lecimy sobie dalej. Tu jest na minus, zresztą nie możemy to nawet założyć tego. Tu by było na plus dla naszego barbarzyńcy, ale dla nas też, a dla nas jest mało tak samo jak dla niego, więc damy to najwyżej mu, wręczymy to. I dobrze, wręcam, wręczamy to mu. Czy ja to mogę komuś ubrać innemu? Raczej nie, tylko mu albo mi, więc co się nie przyda. Leci to do kibelka i jak to teraz yy, wygląda, ty mi powiedz. To wygląda tak, że Kunegundzie by to mogła mieć, a dla nas no to nie jest, bo nie mogę tego założyć, także Kunegundzie ma fajny przedmiot, fajny progres na e, Kunegundzi, a ja tutaj sobie ten odcinek po prostu e, już będę kończyć, a grzybki i tak dalej dokończę poza nim e, i zrobimy to sobie mm, później, zrobimy to sobie e, po prostu nadzwyczajniej w świecie e, później. No i e, lecimy sobie dalej, lecimy sobie dalej. Eee, czy, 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 dobra, tutaj jest do zaatakowania ktoś, także lecimy i lecimy z portalem. No niestety nic z tego, eee, ale z tego co pamiętam, na wieży był bardzo wysoki procent szans e, na pokonanie przeciwnika, jak sobie sprawdziliśmy, także sobie zaatakujemy. No i pięknie już e, od razu fuzja i to bardzo potężna, oczywiście nie fuzja, tylko e, furia. Słowa mi się pomyliły i ładnie to siadło. E, Tu sobie tylko poulepszamy troszeczkę naszego zarządcę e, areny. Dobra, ja to sobie chyba chwilowo zostawię, jeszcze może, albo dobra, zrobię przegutoma, to potem komnatę tortur, tak żeby po prostu wszystko w miarę już powoli było.
No a my sobie już lecimy z e, podziemiami i będziemy już sobie dzisiaj powoli kończyć ten odcinek. Także mam nadzieję, że wam się e, podobało. Zachęcam was oczywiście do e, lajkowania, subskrybowania i e, komentowania. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej serii na moim kanale, e, to zachęcam was do zobaczenia e, mojego drugiego kanału. Link jest oczywiście w opisie. Także zachęcam was do e, zerknięcia na Discorda, bo są tam często jakieś różnego rodzaju, e, czy to giveawaye, e, albo dobra, problemy sobie to po prostu, e, czy to giveawaye, czy gierki z widzami, e, i tak dalej, i tak dalej. E, także no. E, także oczywiście możecie e, zobaczyć do linku w opisie, bo e, znajduje się tam link do Tipply, więc jeżeli chcecie mi wysłać donata, chcecie w jakikolwiek sposób wesprzeć moją twórczość i mój kanał, e, dzięki czemu też te odcinki będą lepsze, e, bo będę mieć po prostu na nie więcej pieniędzy, żeby zrobić e, materiał dla was, e, to jak najbardziej zachęcam do wspomagania i do zobaczenia w linku e, w opisie. Tutaj sobie jeszcze tylko e, to odblokowujemy wszystko. Tutaj jakąś twierdzę poza, e, pozaatakujemy. Ja pierdzielę, po jakiemu ja mówię? Poatakujemy, e, więc zaatakujemy sobie parę razy tą twierdzę e, i sprawdzimy, na co ten kryształ jeszcze się, e, dla kogo. To chyba będzie dla mnie, więc od razu go daję e, mi. E, a tutaj, tutaj był jakiś, pamiętam, że przedmiot. E, wiecie co? Nie. Nie wiem, kurde, co zrobić, bo potrzebujemy dwóch slotów ewidentnie. E, a nie mamy już na nie miejsca, także za bardzo, kurde, nie wiem, co zrobić, bo twierdza nam się kończy budować dopiero za pięć dni. No jest lekka lipa, nie? Jest lekka lipa. E, I ja o tym pomyślę wtedy poza odcinkiem. Was już e, nie będę tym zanudzać. Potrzebujemy też w ogóle kasy, ale no was już nie będę tym zanudzać. Ogarnę to sobie poza odcinkiem. E, mówię, no te grzybki sobie także doładujemy e, poza odcinkiem. E, także my sobie tutaj jeszcze tylko te parę pierdół, co nam zostało, dokończymy i, e, i no dobrze, tego nie kliknąłem, nie chcę chciałem kliknąć e, odruchowo. I już po prostu ten odcinek będziemy sobie oficjalnie y, zakończać. Także jeszcze raz was zachęcam oczywiście. Oj kurde, tutaj będzie dobra, zrobimy to tak, jak się powinno to robić.
Tak jak się to powinno robić. Także najpierw tutaj sobie polecimy na e, tysiąc. Tutaj sobie polecimy teraz na... Albo dobra, jak to jest w sumie to konto, a ono już ma chyba trochę run. Będziemy sobie robić setką po prostu, żeby było szybciej. Polecimy tak, żeby wszędzie było po e, tym tysiącu najpierw. Teraz tutaj niech będzie tysiąc, tutaj niech będzie tysiąc, tutaj niech będzie tysiąc. To i nie siadło, tutaj to wtedy na maksa, na osiemset, tutaj na siedemset, tutaj na sześćset i tutaj na pięćset. Teraz tu sobie polecimy, e, dobra, polecimy sobie wszędzie już na maksa, a resztę sobie zrobię poza e, odcinkiem. Także dobra, e, oficjalnie już e, kończymy ten odcinek. E, no mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście e, zachęcam do lajkowania, subskrybowania e, i komentowania. E, no i to by było chyba e, na tyle. Tylko wybaczcie, że tak przyciągam, ale kurde jeszcze tu... Dobra, wiecie co? Nie, nie będę przyciągać. Nie będę tych pierdół <laughs> robić już przy was. Także, e, także co? No jeszcze raz, mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że się powtarzam. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Siemanero, cześć!